Po zakończeniu Archon Questa w Nod-Krai pozostaje mi wielka pustka. Ale poza tą samą pustką pozostaje mi również wielka nienawiść, szczególnie skierowana w Dottore. Ale jako, że go nie ma i jedyne co mogę zrobić, to zemścić się na Fatui, to Hoyo dodało również w tym patchu jednego nowego bossa, wielkiego mecha stworzonego przez Fatui. Więc teraz moja cała złość, zemsta spłynie na niego. W sumie to bardzo dobre przemyślane, no bo jednak możemy się wyżyć po tym, jak doktorek nam zepsuł wspaniałe chwile z Columbiną, a raczej najgorsze zakończenie nam stworzył Archon Questa, jakie mogło być do tej pory. No dobra, pora na ciebie. Muszę wyładować całą złość na tobie. Przykro mi, ale ty jesteś mechem, więc raczej nie będzie problemu. W ogóle przypominasz mi któregoś mecha. Mieliśmy takiego drobnego questa, gdzie właśnie pomagaliśmy podobnemu mechowi. Ła! Czekaj, jak mam unikać jego umiejętności? Nie mam pojęcia. Na razie jest brutalna siła wykorzystywana tutaj. Nic więcej. <laughs> O nie, ona... Ta, no i jeszcze spadł na mnie, no ładnie. Dobra, spoko, nauczę się ciebie. Chciałbym cię zrobić na raz, ale wiem, że tego nie zrobię. Ła! Coś jeszcze robisz? Ła! Nogi. Tutaj jest jakiś pasek ognia. No, spróbujmy go naładować. Pewnie tego nie zrobię, ale spróbuję. Na razie jesteś prosty, dobra, będzie ska... Kał, kurczę. <laughs> Dwa razy w to samo wpadłem. Ale on ma powtarzalne ruchy. Ła, źle zrobiłem. A nie, dobra, dobrze. <laughs> Panika gaming. Dobra, spróbuję cię odpalić. Wtedy będziesz może więcej obrażeń otrzymał. Choć w sumie mogę pominąć tą mechanikę i też będzie dobrze. No podleć. Nie, on teraz robi mi na złość. Wystarczy, że doktorek nam zrobił na złość. A! W ogóle nie trafiają te ostrza. Co ja w ogóle panikuję? Bez sensu. Ła! Będzie skakał! Ła! No, a, no zrobiłem unik. A, dobra, jeden zero dla ciebie. No ale cóż, nie myślę o tym, żeby się bronić, tylko atakować i go zniszczyć. A! Kurde, no nie wiem jak to uniknąć, bo on leci wtedy za mną. Na pewno da się uniknąć, w idealnym momencie trzeba zrobić dash, ale na razie jeszcze tego nie wyczułem. Wiem, że na pewno pozostałe ataki potrafi uniknąć, tylko tego jednego nie. Bo w ogóle nie trafia, chyba nie muszę robić dashy. O, czekaj. I te... Teraz, kurde, za późno. To jest jedyny atak, który mi z... na razie robi krzywdę. Inne nie. O, o, będzie latał. Dobra, pierwszy raz uniknąłem, znaczy uniknąłem, uciekłem od tego. <laughs> I nie uniknąłem. Ała. Wow. O, pierwszy raz to mi zadało obrażenia. Wow. <laughs> Jej, cieszyłem się, że uniknąłem tego skoku, znaczy upadku. A co się stało? Ciągnęło mnie to. Dlaczego mnie tu przeniosło, nie tu? Że byłem bliżej tutaj. Bez sensu. Powiem tak, z, uda, udaje mi się teraz uniknąć tego jego skoku, nazwijmy to. A teraz dostaję podstawowym atakiem. Fajnie.
Za niego. Oho, podskakuje w nogi. Dobra, jest git. Ale zaraz dojdzie przegrzanie i co się stanie? Bo szczerze mówiąc, nigdy tego nie doprowadziłem. <laughs> Nigdy tego nie próbowałem. Nawet na głównym koncie, po prostu go rozwalałem w kilka sekund. Ogólnie nawet nie unikałem ataków, bo większość to i tak go po prostu rozwalałem. No dobra, i jest przegrzanie, no i co? Na jakąś tarczę, ładuje jakiś atak. No i co w związku z tym? Aha, on wykonuje jakiś potężny atak i najprawdopodobniej mnie zaraz rozwali na strzała, prawda? Więc to nie ma sensu. A, szybko odpalaj skilla, bo jest szansa, żeby go przebić. Dobra. A, to tak działa. Ej, odpalił sobie tarczę, jakieś tam chłodzenie, ale mu się nie udało. <laughs> Dobra, jednak było warto, było warto, bo praktycznie jedna czwarta H P mu zeszła. Ej, ale żeby żadnego achievementa nie było? Za takie coś? Ja sądziłem, że będzie jakiś achievement, a tu nie ma achievementa? Eh. Moja zemsta się dopełni, chociaż na jednym fatusie. A raczej na konstrukcie fatusów. Ej, w sumie powinien być teraz taki globalny buff dla mnie. Zemsta na fatusach. I mamy o dziesięć procent więcej dziesięć procent więcej ataku, dziesięć procent więcej crita i dwadzieścia procent crit damage'a. Tak, taki buff powinien być. Ale to było łatwe. Ale wiecie co? Nadal, nadal czuję pustkę. Czuję się tak jakbym no... no to nie doktorek, to nie doktorek, na nim wolałbym się zemścić, a nie na jakimś konstrukcie, co praktycznie mi nic nie robił. Ach. I tak oto, mój drogi widzu, pokonałem tego mecha, ale wiecie co, nie sprawił mi jakiejś za bardzo radości, że go pokonałem, bo jednak to nie doktorek, na którym chcę się zemścić, choć jednak to był konstrukt Fatui, a ja nie, nie cierpię Fatui jeszcze bardziej po tym Archon Questie, to powiem wam, że czekam. Czekam i mam nadzieję, że się kiedyś doczekam, że jednak doktorek będzie naszym kolejnym przeciwnikiem, jakimś weekly bossem czy coś takiego, albo lorowym, który w Archon Questie będziemy musieli go raz pokonać na zawsze. Na to liczę. A ten mech, tak jak uważałem za każdym razem, czym większy przeciwnik, tym łatwiejszy do pokonania. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.